Witajcie. Dziś poznamy deklinację drugą. Jak pamiętamy, deklinacja pierwsza jest zakończona w genetywie na dyftong A E w liczbie pojedynczej. Deklinacja druga zakończona jest w genetywie na i. Odmieniają się przez nią rzeczowniki i przymiotniki rodzaju męskiego i nijakiego. Zacznijmy od końcówek fleksyjnych. Dla rodzaju męskiego jest to w liczbie pojedynczej nominativus us, genetivus i, dativus o, accusativus um, ablativus o i vocativus e. Deklinacja druga rodzaju męskiego jest jedyną w łacinie, w której vocativus w liczbie pojedynczej różni się od nominativu. Teraz końcówki dla pluralis. Nominativus i, genetivus orum, dativus is, accusativus os, ablativus is i vocativus i. W liczbie mnogiej już vocativus jest taki sam jak nominativus. Przejdźmy do odmiany rzeczowników i przymiotników deklinacji drugiej rodzaju nijakiego, która jest trochę inna. Dla singularis nominativus um, genetivus i, dativus o, accusativus um, ablativus o, vocativus um. Możecie już teraz zapamiętać, że w łacinie w przypadku słów rodzaju nijakiego nominativus, accusativus i vocativus są zawsze takie same. Teraz liczba mnoga. Nominativus a, genetivus orum, dativus is, accusativus a, ablativus is i vocativus a. Przejdźmy do odmiany przykładowych rzeczowników. Equus, czyli koń, jest to słowo rodzaju męskiego. Nominativus equus, genetivus equi, dativus equo, accusativus equum, ablativus equo, vocativus eque. I dla liczby mnogiej nominativus equi, genetivus equorum, dativus equis, accusativus equos, ablativus equis i vocativus equi. Teraz słowo rodzaju nijakiego. Malum, jabłko.
Nominativus malum, genitivus mali, dativus malo, accusativus malum, ablativus malo i vocativus malum. I dla liczby mnogiej nominativus mala, genitivus malorum, dativus malis, accusativus mala, ablativus malis i vocativus mala. Możecie też już teraz zapamiętać, że rzeczowniki i przymiotniki rodzaju nijakiego zawsze w liczbie mnogiej w nominatywie, akuzatywie i wokatywie kończą się na a. Deklinacją drugą odmieniają się również niektóre rzeczowniki zakończone na r. Dla przykładu rzeczownik puer, chłopiec. Nominativus puer, genitivus pueri, dativus puero, accusativus puerum, ablativus puero, vocativus puer. Jak widzimy, w nominatywie i wokatywie słowo ma sam rdzeń, a końcówki fleksyjne są w pozostałych czterech przypadkach. Teraz pluralis, nominativus pueri, genitivus puerorum, dativus pueris, accusativus pueros, ablativus pueris, vocativus pueri. Jak widzimy, w liczbie mnogiej końcówki fleksyjne są już takie same jak w innych słowach deklinacji drugiej. Odmieńmy jeszcze często używany rzeczownik Deus, Bóg, nominativus Deus, genitivus Dei, dativus Deo, accusativus Deum, ablativus Deo i vocativus Deus. Jak widzimy, rzeczownik Deus kończy się w wokatywie na us. Inaczej niż inne słowa deklinacji drugiej rodzaju męskiego, które kończą się w wokatywie na e. Sentencja na dziś: ab ovo usque ad mala. Ab, czyli od, ovo, jajka, usque, aż, ad, do, mala, jabłek. Od jajka aż do jabłek.
Czyli od początku do końca, bo na rzymskich ucztach zwykle najpierw jedzono jajka, a na sam koniec uczty na deser jabłka. Co do zagadki z poprzedniej lekcji, to czasownik habeo habere należy oczywiście do koniugacji drugiej, bo jego temat kończy się na e. To wszystko na dziś. Na następnej lekcji poznamy stronę bierną czasownika.